Cześć, mówi Krzysztof Hoszczyc, oglądacie Motowiadomości.
Witamy w Motowiadomościach. 47. Rajd Wisły był już szóstą eliminacją Mistrzostw Polski, ale zapowiadał się najatrakcyjniej ze wszystkich. Prowadzącego po pięciu rundach Krzysztofa Hołowczyca i drugiego Roberta Gryczyńskiego dzielił zaledwie jeden punkt. Reszta czołówki, czyli Leszek Kuzaj i Janusz Kulig, mogła pochwalić się niewiele mniejszym dorobkiem i także zachowała szansę na mistrzowski tytuł. To wszystko oraz bardzo zmieniona w porównaniu z ubiegłymi latami trasa zwiastowało arcyciekawą walkę. Lista startowa liczyła aż 90 załóg, które w 2 dni miały do pokonania 24 odcinki specjalne o długości niemal 250 km. Rampa startowa jak zwykle została ustawiona na placu Hoffa w Wiśle. Tam właśnie rozmawialiśmy z zawodnikami tuż przed wyruszeniem na trasę.
Nie ma tak w rajdach, że można sobie powiedzieć, ja to spokojnie jadę, a moi koledzy to atakują. Myślę, że wszyscy jadą jakimś dużym tempem, takim jakie jest możliwe, ale na pewno dobrze by było być na czarnym cały czas i nie mieć jakichś takich głębszych wjazdów w zielone.
Jesteście z Krzysztofem praktycznie łeb w łeb. Czy to wywiera na ciebie jakąś presję?
No łeb w łeb może nie, on jest trochę wyższy. No ale nie, no nie wpływa to na pewno na moją psychikę, bo rajd to są takie zawody, że trzeba być przed każdym z nich bardzo skupionym i starać się jechać jak najszybciej na miarę swoich możliwości, możliwości samochodu. I tutaj się zupełnie nic nie zmienia. Pojedziemy jak najszybciej się da na miarę naszych możliwości, możliwości samochodu i obyśmy byli cały czas na drodze i o to chodzi. Jeżeli te warunki spełnimy, nie powinno być źle.
Dużym błędem jest w ogóle wielu, no również i dziennikarzy, że za mało docenia Dytkę. Myślę, że to jest bardzo dobry zawodnik, który się rozwija i trzeba bardzo na niego uważać. No, jest szybki, przy trochę gorszej dyspozycji jest już bardzo groźny, a myślę, że z każdym rajdem będzie groźniejszy, więc myślę, że powinniśmy zacząć go bardziej zauważać.
Przede wszystkim chcemy dojechać. Jest zbyt dużo rajdów nieukończonych, także chcemy przede wszystkim dojechać, a później jakieś miejsce na mecie się znajdzie na pewno. Ciężka techniczna trasa chyba, prawda?
To znaczy techniczna, ja wiem, ciężka, a przyjemna, myślę, że coś nowego i to jest fajne. Niektóre odcinki są naprawdę imponujące.
Jaką taktykę przyjąłeś?
Będę wyczekiwał, myślę, na początku. Jeżeli Pojawi się możliwość ze strony konkurentów, powinien zaatakować.
No logiczne, znowu na piąte miejsce i no tak zwane drapane. Przy okazji coś się wydarzy, no ktoś odpadnie, no to będziemy wyżej. No. Niestety, no nudno jest, nudno, znowu się powtarzam już szósty raz w tym roku, no ale taka jest prawda. Sezon trzeba dojeździć do końca i przemęczyć się. Nie jest to dla mnie budujące, że jestem w tak zwanej dziurze pomiędzy pierwszymi czterema autami i z tyłu za mną samochody grupy N. No nie walczymy, jeździmy, po prostu traktujemy ten rok jako treningowy.
Myślę, że wszyscy po części będą się troszkę asekurować. Jest tak ciasno tutaj, że dużo miejsc, gdzie można opuścić drogę. Oczywiście wszyscy mówią, że będą jechać ostrożnie, to nie znaczy, że będą jechać wolno. Także mam wrażenie, że to będzie dobra uczta i dla nas, i dla kibiców.
No na pewno trasa tegorocznego rajdu jest zmieniona, chyba bardziej techniczna niż w tamtym roku. No i to będzie chyba decydowało troszeczkę doświadczenie, tak mi się wydaje. No konkurencja się uzbroiła, Robert Evo 6, no my jedziemy egzemplarzem, który posiadamy. Też jestem szczęśliwy, że jadę. I zobaczymy już po pierwszych trzech odcinkach, jaka będzie sytuacja w peletonie, kto jak jedzie i jakie są nasze szanse.
Tak, zgadza się, rajd Wisły moim ulubionym rajdem jest. Jak do tej pory szczęśliwym odpukać. Natomiast podoba mi się trasa. Jeżeli chodzi o to, co się będzie działo na trasie, to szczerze mówiąc najważniejszym celem dla nas jest walka o Mistrzostwo Polski. Tutaj musimy Damiana kontrolować. Natomiast nie ukrywam, że chcielibyśmy powalczyć z Waldkiem Doskoczem. Waldek Doskocz, wiadomo, stary lis, stary wyjadacz. Na pewno nie będzie łatwo, tym bardziej, że kiedyś Waldek pomagał mi i uczył mnie jeździć, dlatego czuję się jakbym z własnym nauczycielem miał konkurować. No musimy poruszać się swoim tempem i liczyć na to, że Tomek coś wykona. Nie myślę, żebyśmy się Skodą podpięli do niego. Musimy pilnować swojego drugiego miejsca i zobaczyć, co się będzie działo na trasie.
No jak do tej pory na asfaltach nie osiągaliśmy za dobrych wyników w tym sezonie. No zobaczymy, jak będzie tutaj. No trasa jest bardzo wąska, bardzo zdradliwa, wiele wysypanego syfu, kamieni. Także naprawdę trzeba będzie bardzo mocno uważać. No zobaczymy po pierwszej pętli, jakie będą czasy. Pierwsze dwa odcinki pojedziemy może tak troszkę szybciej, trochę bardziej zdecydowanie. Zobaczymy, jakie jest miejsce nasze w szeregu, a potem ustalimy taktykę na dalszą część rajdu.
Na pewno nie będziemy się ścigać z tymi dwulitrowymi samochodami, z Tomkiem Pucharem, z Waldkiem Doskoczem, który na pewno będzie bardzo szybki. Ewentualnie w klasie. Przede wszystkim musimy dojechać u siebie w klasie, bo walczymy o punkty. No i żadnych innych założeń nie robimy.
Z numerem 1 tradycyjnie już jechali Krzysztof Hołowczyc i Jean-Marc Fortin. Byli szczególnie zmobilizowani, bowiem kierowca nigdy w swojej karierze nie wygrał w Wiśle, a pilot tym bardziej. Jednak pierwsze odcinki specjalne pokazały, że i tym razem o zwycięstwo będzie trudno. Hołowczyc jechał wyjątkowo pasywnie, popełniając sporo błędów. Jak się okazało, powodem takiej dyspozycji była wysoka gorączka, jakiej obydwaj nabawili się tuż przed rajdem. Polsko-belgijska para nie wygrała żadnego z pierwszych 8 odcinków, co im się rzadko do tej pory zdarzało i plasowała się w okolicach trzeciego miejsca.
Robert Gryczyński i Tadeusz Burkacki jechali w tym rajdzie z nowym silnikiem mającym dużo większą wytrzymałość. To miało im pomóc w osiągnięciu zwycięstwa, jednak już pierwsze kilkaset metrów rajdu rozstrzygnęło o ich losach. Awaria skrzyni biegów spowodowała wypadnięcie z trasy. Załoga powróciła na drogę, ale zdefektowane przełożenia przyczyniły się do wycofania załogi z rajdu. Janusz Kulig i Jarosław Baran wyruszyli na trasę jako trzecia para i na wstępie wygrali pierwszy odcinek specjalny. Później też jechali bardzo szybko, ale w osiąganiu najlepszych czasów wydatnie przeszkadzała im technika. Awarie półosi znacznie zmniejszały tempo jazdy, lecz mimo wszystko krakowianie pokonywali rywali z wyjątkiem znakomicie dysponowanego Leszka Kuzaja i zajmowali drugie miejsce w rajdzie.
Prawy 4 minus krótki ciąć, przechodzi w lewy pełny ciągły.
Leszek Kuzaj i Andrzej Górski numer 4 jechali znakomicie. Po uzyskaniu trzeciego czasu na inauguracyjnej próbie od kolejnej zaczęli dominować w rajdzie, wygrywając następne 4 OS-y. Później wykorzystywali skrupulatnie wszystkie błędy przeciwników, powiększając przewagę, mimo że przegrali z Kuligiem OS 6. Po dwóch pętlach pierwszego etapu zdecydowanie prowadzili. Marek Gieruszczak i Artur Skorupa jechali od początku sezonu swoim tempem, licząc na potknięcia rywali. Doczekali się dość prędko, ale równie nieoczekiwanie po trzech odcinkach prowadzili z Hołowczycem, jak i przegrywali z Herbą. W dalszej części rajdu ich czwarta pozycja nie uległa zmianie, z tym, że Hołek plasował się przed, a Herba za nimi. Robert Herba i Jacek Rate zaprezentowali po raz pierwszy w Polsce rajdowe Mitsubishi Lancer Evo 6. Nowe auto miało pomóc w przypieczętowaniu mistrzowskiego tytułu w grupie N. I rzeczywiście samochód, jak i załoga współpracowały znakomicie, prowadząc od początku w swojej klasie. Mało tego, w pewnym momencie duet Barki po kłopotach rywali znajdował się na drugim miejscu w generalce.